Siema ludziska, witam wszystkich serdecznie, Tomek, KochamGryVideo. E, jest bardzo późno, u mnie jest praktycznie godzina pierwsza w nocy. Jestem po chyba trzech godzin czy dwugodzinnej sesji ze Space, ze Space Marines razem z Kostem będziemy, słuchajcie, grali. E, no i co? Dzisiaj chciałem pogadać troszkę o, bat-, o nadchodzącym Battlefieldzie sześć. To są te wszystkie Battlefieldy, słuchajcie, które wyszły na e, konsolę P S cztery i P S pięć, czyli nieszczęsny kasztan. Naprawdę niezły Battlefield cztery, piątka, która została porzucona i jedynka, która była moim zdaniem jednym z najlepszych Battlefieldów. Moi drodzy, dlaczego ja dzisiaj o tym mówię? A dlatego dzisiaj o tym, słuchajcie, mówię, że Battlefield sześć siedzi gdzieś tam, słuchajcie, z tyłu za głową. Mam dosyć grania w koda, powiem szczerze. I bardzo bym chciał pograć dobrego Battlefielda i teraz pytanie jest takie, czy ten Battlefield będzie dobry. Nie wiem, bo tak naprawdę za niego teraz jest odpowiedzialna osoba, która robi koda. I wiecie jak to jest? Gość będzie sobie robił koda z Battlefieldem. Oni mają jakąś tam absurdalną liczbę użytkowników chcą uzyskać, którzy będą grali w tą grę. Słuchajcie. I, i, i to jest chyba sto milionów, czy jakoś tak, nie wiem, no gru, gruba, słuchajcie, cyfra, naprawdę gruba cyfra. Tam, tam, tam jest, chcą przebić ponoć Fortnite'a i coś chyba jeszcze, nie? <clears throat> No nie tędy droga, moi drodzy. Ale mam nadzieję, że to jakoś przejdzie. I o ile widzieć było, że w trailerze, który tam właśnie ostatnio dostaliśmy, też, słuchajcie, była... Mm, zawartość tego trailera pokazywała nam, że, ta, że ten single player, który będzie, on będzie taki bardziej, mi się wydaje, kodowy, taki bardziej z pompą, po prostu no, dogoni koda, słuchajcie, z tą pompą. Gdzieś też czytałem, że on ma ponoć być dozowany, ja mam nadzieję, że tego nie zrobią, bo ich zapierdolę normalnie. Ale, ale słuchajcie, gdzieś tam, czy ktoś, czy ktoś mówił, czy nawet Kos gdzieś wspominał, Kos chyba wspominał, że, że to ma niby być, yy, jak to się nazywa, ten, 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 ten cały singiel ma być ponoć yy, dodawany powoli. Natomiast mi się wydaje, że po prostu zrobią całe, bo ludzie chyba by nie, nie chcieli bardzo wkurzać. Co ciekawą rzeczą, słuchajcie, jeszcze jest, trzydziestego pierwszego, jak wszyscy wiemy, będziemy mieli pokaz, to chyba czwartego piątek, będziemy, słuchajcie, mieli pokaz multika, na który bardzo czekam i na pewno sobie też go omówimy z Kostem. Mam nadzieję, że on jeszcze tak samo będzie i będzie to oglądał, bo jestem bardzo ciekaw właśnie, co on będzie z tym, słuchajcie, co, co, co on też ogólnie będzie o tym myślał, więc jest taki mały vlog z Kostem, słuchajcie, zrobimy. No i co? I mało tego jeszcze, no i jej się wysypało i niechcący potwierdziło, słuchajcie, tak prawdę mówiąc, datę premiery, no bo jak tutaj czytam na, na, na pewnej stronie i za chwilę wam to ją przedstawię, tą stronę, e, albo nawet, no tak, no, wrzucę wam po prostu linka, to jest z Planety Gracza. No jest tak napisane, że na stronie z informacjami prawnymi widniała data końca oferty, słuchajcie, przedsprzedażowej. I ta data to była dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc jak Można śmiało przypuszczać, to będzie albo ten dzień, gdzie właśnie będzie koniec y, przedsprzedaży y, i będzie można kupić normalnie w sklepach, no albo dzień później, jakiś tam jedenasty czy coś października, więc, więc, więc ja też tak w sumie obstawiałem ten, ten słuchajcie, ten cały, no tą całą, słuchajcie, datę, nie? Tak więc mniej więcej wiadomo, co jest, słuchajcie, już grane, co jest pięć, że to nie jest tak, że nie wiem, ten Battlefield wyjdzie za rok, jeśli nie będzie żadnych poślizgów, a podejrzewam, że nie będzie, oni tego Battlefield robią już cztery lata. Um, mam nadzieję, że go zrobią pozytywnie i bardzo dobrze i tego bym sobie, słuchajcie, życzył. E, co jeszcze? No, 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 ponoć ma nie być z bomby <clears throat> tego, e, e, jejku, jak to się nazywa? Boże, patrzcie, wypadło mi z głowy. Tego trybu, w którym się chodzi strzela, jak dostaniesz kulkę, to, to cię nie ma. E, poprawcie, do, dopiszcie, wie, wie, wiecie, wiecie o co mi chodzi. E, I on ma ponoć się pojawić kilka miesięcy dopiero po premierze. Tak więc, tak więc to, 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 to akurat mnie nie interesuje, bo ja tego trybu w ogóle nigdy nie lubiłem. Jakoś tak nie przemawiał do mnie. Wolę to właśnie Capture the Flag, podbój i te inne, słuchajcie, że takie normalne dla, dla, dla B F A, Deathmatch i tak dalej. Nie mogę się doczekać, powiem szczerze. Jak, jak widzieliśmy właśnie na trailerach, to będzie konflikt w, w czasach obecnych albo chwilkę bardziej nowoczesnych. Natomiast nie będzie tych całych jetpacków, innych pierdół, laserów, piu, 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 normalne uzbrojenie, normalne rzeczy, normalne helikoptery. Fajnie, będziemy się poruszać w Stanach Zjednoczonych, z tego co widzieliśmy, tam był chyba Nowy Jork zniszczony. No i tyle, moi drodzy, tyle, tyle, tyle. W sumie najważniejsza, ta, ta w sumie najważniejsza informacja właśnie, że dziesiątego października albo jedenastego będzie prawdopodobnie wrzucony yy, no B F na sprzedaż, nie? Jestem ciekaw, słuchajcie, jak on wyjdzie. Yy, kolejny materiał ukaże się zaraz po tym, jak Jak, jak, no po tym trzydziestym pierwszym, nie? Bo, bo jestem strasznie ciekaw, jak będzie wyglądał cały ten multi i co oni tam przedstawią. Niby jest ta prealfa, słuchajcie, po internecie hula, bo tam widziałem kilka filmików, ale chciałbym dokładnie zobaczyć, żeby po prostu przedstawili, jakie będą tryby, ile będzie map. Bardzo mnie też ciekawi, czy znowu będzie taki, kurde, wiecie, e, content dodawany tak, jak oni sobie życzą, czy będą brać pieniądze za, za ten content, tak było kiedyś w Battlefieldach, że wy, wy, wykupywało się chyba premium, tak? No i te premium oferowało nam pięć map co trzy miesiące, czy tam sześć było map co trzy miesiące, nowe bronie i inne pierdoły, zdania nowe jakieś. To było bardzo fajne, bo te pięć map na, na pewno wchodziły co trzy miesiące i można było sobie, słuchajcie, pochulać. I to działało do B F A jedynki, nie? Później piątka i, i, i te nowe już tego nie miały. Szkoda bardzo. No, dobra. Dajcie znać, co myślicie, czy się cieszycie, że ten B F y, prawdopodobnie wyjdzie dziesiątego albo jedenastego października tego roku. Y, czy kupujecie B F A, czy kupujecie w ogóle przed sprzedaż, bierzecie <laughs> preorder, wstawiacie. Ja, ja im kurwa nie wierzę, nie wiem jak wy, ale ja im nie ufam, chcę zobaczyć, co będzie, słuchajcie, grane. Ech, dajcie znać, co myślicie. Do następnego, trzymajcie się, strzała.